W życiu wszystko jest możliwe. Trzeba tylko wiedzieć, czego się naprawdę chce. Doktor Julius Oberth. Hermann Oberth, obok Amerykanina Roberta Goddarda, Rosjanina Konstantyna Ciołkowskiego, był jednym z trzech ojców współczesnej astronautyki. Każdy z nich doszedł do podobnych wniosków, ale na swój własny sposób. Przyszedł na świat w niemieckiej rodzinie dwudziestego piątego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku w austro-węgierskim mieście Hermannstadt, które po pierwszej wojnie światowej weszło w skład państwa rumuńskiego i obecnie nosi nazwę Sybin. Podobnie jak Ciołkowski przebył w młodym wieku szkarlatynę, choć choroba ta nie dokonała takiego spustoszenia jak u Ciołkowskiego. Będąc we Włoszech na rekonwalescencji otrzymał od matki książkę Juliusza Verne'a Z Ziemi na Księżyc. Jak sam później wspominał, czytał ją w kółko, aż nauczył się ją niemalże na pamięć. W późniejszym czasie odkrył, że obliczenia Verne'a dotyczące czasu podróży na Księżyc oraz wartość drugiej prędkości kosmicznej nie były zwykłą fikcją. Przynajmniej tak wynikało z jego obliczeń. Naukę w szkole rozpoczął mając sześć lat, ale to matka pielęgnowała jego wyobraźnię poprzez opowieści i różne historyjki. Pod wpływem rozmów ze starszym kuzynem założył notatnik wynalazków, w którym umieszczał wszystkie swoje pomysły, a było ich niemało. Od młyna wodnego po urządzenia zbierające energię elektryczną z piorunów.
Już w wieku czternastu lat próbował wyobrazić sobie lot rakiety na Księżyc. Jego wizja była całkiem odmienna od tej, którą na łamach książki opisywał Verne. Oberth zapewne zdawał sobie sprawę, że umieszczenie ludzi w pocisku wystrzeliwanym z olbrzymiej armaty z równie olbrzymią prędkością skończyłoby się katastrofą dla pasażerów. Jego pojazd miał poruszać się w przestrzeni kosmicznej poprzez wyrzucanie gazów spalinowych z silników umieszczonych w podstawie rakiety. Zdawał sobie również sprawę, że im wyższy stosunek masy paliwa do masy rakiety, tym większą ona prędkość uzyska. W trakcie lotu rzeczą oczywistą jest to, że ten stosunek szybko maleje. Tak więc rakietę tę należy podzielić na kilka stopni. Dodatkowo takie rozwiązanie miałoby jeszcze jedną zaletę. W kosmosie prędkość jest addytywna, to znaczy, że prędkości poszczególnych stopni sumują się. Na potwierdzenie swoich rozważań wykonał całą masę eksperymentów, które zasługują jednak na osobny odcinek. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku Hermann Oberth rozpoczyna studia medyczne na Uniwersytecie w Monachium, chcąc iść w ślady ojca, który był dyrektorem lokalnego szpitala miejskiego. Lekarzem jednak nigdy nie zostanie. Dwa lata po rozpoczęciu studiów wybucha w Europie pierwsza wojna światowa. Początkowo zostaje wcielony do cesarskiej armii niemieckiej i wysłany na front wschodni do Rosji. Po kilku miesiącach jednak zostaje ranny i przeniesiony do służby medycznej w rodzinnym mieście. Tam, mając czas wolny, wznawia pracę nad swoimi projektami rakietowymi. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku jeden z projektów przedstawia nawet pruskiemu ministrowi wojny Hermannowi von Steinowi. Tuż przed zakończeniem wojny poślubia Mathilde Hummel, z którą będzie miał czwórkę dzieci. Po zakończeniu wojny powraca na uniwersytet w Monachium, ale tym razem na Wydział Fizyki. Niestety po sześciu tygodniach musi zmienić uczelnię. Nie jest już przecież niemieckim obywatelem. Studia kończy na uniwersytecie w Getyndze i tam również składa pracę magisterską na temat podróży kosmicznych napędzanych rakietą. Jego praca zostaje odrzucona ze względu na tematykę, która zdecydowanie nie mieści się w głównym nurcie ówczesnych badań. Z pomocą przychodzi mu profesor Augustin Major z Uniwersytetu w Kluż w Rumunii. osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku broni pracę magisterską i otrzymuje możliwość uczenia matematyki i fizyki w szkole. Później wielokrotnie wypowiadał się negatywnie o niemieckim systemie szkolnictwa. Rumunia stała się jego nową ojczyzną, choć kilkukrotnie podróżował do Niemiec. Jedna z takich podróży zaowocowała publikacją własnej pracy magisterskiej. Wydał ją własnym sumptem jako dziewięćdziesięciodwustronicową książeczkę pod tytułem Rakietą w przestrzeń planetarną.
Nie zyskała zbyt dużej popularności, pewnie dlatego, że jego umiejętności inżynierskie nie dorównywały umiejętnościom teoretycznym, jak i wizjonerskim. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym i tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym został zaproszony do Berlina przez żonę słynnego austriackiego reżysera Fritza Langa. Miał zostać konsultantem technicznym w najnowszym filmie Kobieta na Księżycu. Jego zadaniem było zbudowanie i wystrzelenie rakiety tuż przed premierą filmu. Miała to być swojego rodzaju reklama najnowszego przeboju filmowego spod znaku Universum Film Aktiengesellschaft, znanym jako Wytwórnia U F A. Zaprojektował również model Friede, głównej rakiety występującej w filmie. Niestety, jak już wcześniej wspomniałem, Oberth nie był zbyt dobrym inżynierem i rakieta, którą skonstruował na potrzeby filmu, nigdy się nie wzniosła. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku wydaje również poszerzoną wersję swojej pierwszej książeczki. Tym razem liczy ona aż czterysta dwadzieścia dziewięć stron i nosi tytuł Drogi do lotów kosmicznych. Do dziś wielu specjalistów uważa ją za wprowadzenie do prawie wszystkich istotnych koncepcji lotów kosmicznych. Od matematycznych podstaw teorii rakiet, przez wykorzystanie alkoholu etylowego i innych węglowodorów wraz z ciekłym tlenem jako materiałów pędnych, zdefiniowanie krzywych synergetycznych, aż po stację orbitalną. W tym samym roku Oberth po raz pierwszy przeprowadza statyczny test swojego pierwszego silnika, Hegel Diesel. W teście tym towarzyszy mu również osiemnastoletni Werner von Braun. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku rodzina Oberthów opuszcza rumuński Sybin. Przez kilka kolejnych lat wędruje przez całe Niemcy. Najpierw trafia do Wiednia, później do Drezna. W obu miastach wykłada na politechnikach, czyli niemieckich Technische Hochschule. W końcu ląduje w Peenemünde. Wraz z Wernerem von Braunem będzie zajmować się woskowymi rakietami Aggregat. Później model rakiety Aggregat cztery przejdzie do historii jako niesławna rakieta V dwa. W połowie sierpnia R A F bombarduje południową część Peenemünde. Za wybitne i odważne zachowanie podczas tego ataku zostaje odznaczony Krzyżem Zasługi pierwszej klasy z mieczami. Po ataku na Peenemünde produkcję rakiet V dwa przeniesiono do Nordhausen, a Oberth trafił do Wittenbergi, gdzie pracował dla W A S A G nad rakietami przeciwlotniczymi na paliwo stałe. Pod koniec drugiej wojny światowej zaczęła się jego wędrówka po Europie. Na początku trafił do Feucht niedaleko Norymbergi, a więc w rejon amerykańskiej strefy okupacyjnej. Później pozwolono mu osiedlić się w Szwajcarii, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku trafił do Włoch, gdzie pracował przez kilka lat dla włoskiej marynarki wojennej.
Ostatecznie po powstaniu Redstone Arsenal w Huntsville w stanie Alabama jeszcze raz dołączył do Wernera von Brauna, tyle tylko, że on pracował już dla Amerykanów. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Oberth opuścił Redstone Arsenal i przeniósł się do Convair Corporation, która właśnie pracowała nad rakietą Atlas. Pracował tam jedynie dwa lata, bo w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat przeszedł na emeryturę i powrócił do Niemiec. Zajął się działalnością polityczną i zagadnieniami filozoficznymi. Po przejściu na emeryturę odwiedził Stany Zjednoczone jeszcze dwa razy. Pierwszy w lipcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy to jako gość specjalny obserwował start rakiety Saturn pięć podczas misji Apollo jedenaście. Drugi raz w październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, kiedy to obserwował start promu kosmicznego Challenger. dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Oberth umiera w Norymberdze w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat. We współczesnych pracach trwa spór na temat jego pochodzenia. Ze względu na niemiecko brzmiące nazwisko jest przeważnie uznawany za Niemca. Ale należy pamiętać, że jeszcze do końca drugiej wojny światowej zdecydowanie odrzucał możliwość przyjęcia obywatelstwa niemieckiego. Hermann urodził się w Cesarstwie Austro-Węgierskim. Miał korzenie niemieckie, jak wszyscy Sasi mieszkający w Transylwanii. Choć po pierwszej wojnie światowej miał obywatelstwo rumuńskie. Niemcem stał się dopiero po drugiej wojnie światowej. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w Niemczech powstaje Towarzystwo Podróży Kosmicznych. Wielu twierdzi, że powstanie tego towarzystwa jest w dużej mierze zasługą pierwszej książki Obertha z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, jak i późniejszego filmu Fritza Langa Kobieta na Księżycu. Oberth zostaje jednym z członków towarzystwa, dzięki czemu może zrealizować swoje marzenie budowy silnika na paliwo ciekłe z dyszą stożkową. Był autorem około sześćdziesięciu prac oraz laureatem różnych nagród i wyróżnień. Jako pierwszy w historii otrzymał nagrodę Reb Hirsch w uznaniu badań nad podróżami międzyplanetarnymi i astronautyką. Zacytujmy na koniec fragment ostatniego akapitu jego książki z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku Man into Space. Udostępnić dla życia każde miejsce, w którym życie jest możliwe. Sprawić, by wszystkie światy, które do tej pory nie nadawały się do zamieszkania, stały się zdatne do zamieszkania, a całe życie miało sens.